To stąd w linii prostej mniej więcej do kontynentu afrykańskiego jest dziewięćdziesiąt sześć kilometrów. No a tu jest ta latarnia morska. Miejsc parkingowych tu jest dosyć sporo, więc nie martwcie się, że nie... No dużo z nich niestety, ale ginie. Chociaż to jest niecałe sto kilometrów, ale ocean potrafi być naprawdę niebezpieczny. Taki to jest widok. No i jesteśmy w tym Las Playitas. Przed chwilą panie, które tu pracują, zagadały nas. Oczywiście temat piesek. Poszliśmy sobie na kawę, ale gościu powiedział, że kawy nie ma. Tu jest ta część hotelowa Las Playitas. Dużo turystów, basenów, kortów tenisowych. Dobra, tu na rondzie skręcacie na Gran Tarajal. Tu zaraz skręcamy na Las Playitas. W drodze do tego miejsca widać, jak fajne mają tutaj porobione ścieżki dla pieszych i dla rowerów. Tu musicie skręcić przed tą łódką Las Playitas. No i tu się zaczyna cała zabawa tą drogą. Cała droga na szczyt ma sześć kilometrów. Szczyt przed nami, zobaczycie, jak pięknie tam. No i tu się zaczyna droga bardzo wąska, przewężona w niektórych odcinkach, ale widoki piękne. No i zbliżamy się. No i zaczyna się serpentyna. Tu są takie zjazdy, bo są momenty, w którym dwa samochody nie mogą się minąć. Więc tam u góry jest ta cała atrakcja, a tutaj jeden samochód tylko się mieści. Tak. Sami zresztą ocenicie, czy warto tu pojechać. Z żadną wycieczką zorganizowaną ten, tutaj nie przyjedziecie. A po lewej przepaść. No i tu taki zakręt. Nic nie widać, co za zakrętem. No i tu chwila grozy i już jesteśmy na miejscu. Z wami podzielić z tym, tymi widokami. No zobaczcie sami. Dzisiaj jest piękny dzień, mały wiatr. Gładka tafla oceanu. Spójrzcie na te góry w oddali, na ten ocean. Jak podają informacje, to stąd w linii prostej mniej więcej do kontynentu afrykańskiego jest dziewięćdziesiąt sześć kilometrów. No a tu jest ta latarnia morska, która powstała w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim, a została oddana do użytku w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym. Miejsc parkingowych tu jest dosyć sporo, więc nie martwcie się, że nie będzie tu miejsca. Ta latarnia jest zbudowana z wielkich e, trzech wież ogromnych, zrobionych z bloków kamiennych w kształcie litery U. Oczywiście jest wykorzystywana do nawigowania statków, ale w trakcie wojny na Saharze była też wykorzystywana do nawigowania samolotów, e, wojskowych.
Tu mamy taki drewniany mostek na klif. No, znajdujemy się na klifie, który ma wysokość dwieście metrów. Spójrzcie na to. Także czy warto tu przyjechać? Jeżeli macie samochód z wypożyczalni, na pewno warto przyjechać. Wstęp jest wolny. Ostatnio tu była wystawa takich afrykańskich artefaktów. Teraz wystawa mogła się zmienić, więc warto tu przyjechać od czasu do czasu, żeby zobaczyć, co nowego mają. Mają też toalety, także wszystko, całe zaplecze jest. Tu są godziny otwarcia. Zobaczcie, jak to pracuje. Jak przyjedziecie rano, to macie gwarantowane, że nie będzie tutaj tłumów ludzi, bo tak to normalnie ludzie się zjeżdżają samochodami i ciężko jest nawet zrobić dobre zdjęcie. Patrzcie, jakie są widoki z tej strony, z której żeśmy przyjechali. No i to warto też rozważyć to, jak przyjeżdżacie, żeby to nie był dzień taki wietrzny, bo na Fuertaventurze to potrafi być nieraz taki silny wiatr, bo wtedy to też nie jest tu przyjemnie, ale dzisiaj jest właśnie taki dzień doskonały na to. Nie ma chmur, więc szczyty, wszystko jest odsłonięte. Zobaczcie, to jest ta droga, żeśmy tu tędy przyjechali. Pięknie, co? A tutaj spójrzcie na to całą latarnię. Także tam są toalety. My wejdziemy tutaj, zobaczymy, co oni teraz tu mają. Jak widzimy, ta wystawa się zmieniła. Wiecie, co to jest? To jak ludzie z Maroko przybywają tu na te wyspy. No i wtedy takie zostawiają po sobie ślady często, że wtedy wiemy, że tam właśnie takie wydarzenie się wydarzyło. Chociaż to jest niecałe sto kilometrów, ale ocean potrafi być naprawdę niebezpieczny. Także część tej wystawy właśnie pokazuje dramat tych ludzi.
Nie zawsze niestety to kończy się szczęśliwie dla tych ludzi. Dla niepełnosprawnych też jest tu rozwiązanie, żeby wejść na wyższe piętro. Ostatnio jak byliśmy, tu były te artefakty z Afryki i tych sal do zwiedzania było więcej. Z tą tematyką jest jedna tylko sala i dwa piętra. Ale pomijając ten smutny temat, zobaczcie na te widoki. Jeszcze raz, spójrzcie. Kto lubi góry, to dla niego będzie tu piękne miejsce. A ona też jest tu z nami. Ja myślę, że to jest numer jeden, jeżeli chodzi o tą wyspę, żeby tu przyjechać. No i koniec wizyty naszej tutaj, jedziemy na dół. Zobaczcie, w tą stronę. Droga też jest piękna. No a tu zabierzemy Was do, miejsc, do miejsca, które się nazywa Playitas. No i jesteśmy w tym Las Playitas. Przed chwilą panie, które tu pracują, zagadały nas. Oczywiście temat piesek. No, co tu takiego w tym Las Playitas? Zobaczycie sami. Oprócz tego, że tu jest hotel sportowy, baseny, korty i te wszystkie inne rzeczy, to mają też piękne ogrody, pola golfowe dla tych, którzy uwielbiają golf. To Las Playitas jest naprawdę wyjątkowym miejscem. No i tutaj obok właśnie też jest ta yy, La Entalada, ta latarnia. Zobaczcie, jakie mają pięknie zadbane ogrody. My też wchodzimy, ale do tej części bardziej takiej e, nieturystycznej, dlatego Wam ją pokażę, bo dużo ludzi może ją omijać, a jest warta odwiedzenia. Więc jak macie ochotę, to oglądajcie dalej, to Wam pokażę wspaniałe widoki. No i jak tutaj się idzie tą ścieżką, to zobaczcie, tam już widać ocean, który się tak pięknie mieni, ale ta plaża, która jest tutaj, jest całkowicie inna niż te z białym piaskiem. Zobaczycie, jaka to jest piękna plaża.
Zobaczcie, jaki tu jest piasek. Czarny, wulkaniczny piasek. On nie brudzi. Ale jest całkiem inny niż ten biały. <laughs> Jest czarny. Zobaczcie, jaka pomysłowość w dekorowaniu. Nie tak dawno tu w Las Playitas zrobili taką tutaj promenadę fajną. No ale niestety wysoka fala tam coś popsuła. I jeszcze widać, że nie naprawili do tej pory. Zobaczcie, tu mają jakieś zawody kajakarskie. Ale żeśmy trafili na super fajny dzień. A tutaj możecie sobie lokalnie wypić kawkę. Zobaczcie na tą wodę. Krystalicznie czysta. No a tutaj takie widoki. A to są te murale, co wam mówiłam. Pełno tego na Fuertaventurze. No a tutaj co zrobił ocean? I jeszcze jeden mural. Zobaczcie, ten stary kanaryjski styl. Zobaczcie tam te domy, jak one są budowane pod samą górę. Mają piękny widok na ocean. Tam też żeśmy się wspięli pewnego dnia. No a kto wie, co to jest? Pewnie siatka na kraby, co? Nie wiem, tak mi się zdaje. Tu jest też lokalna taka kawiarnia, to sobie tu wstąpimy na kawkę. Z takim widokiem. A tego tutaj ostatnio nie było. Jak żeśmy byli, to coś nowego. I tu też dobre miejsce, żeby zrobić sobie zdjęcie. To jest taka zatoczka otoczona górami, więc tutaj w, w zależności od tego, z której strony wieją wiatry, jest zacisznie. A tam na górze są domki. No i spójrzcie na to. Co wy na to? No a tu lokalne dzieciaki tam. Wiecie, oni takie miejsca sobie wybierają i wskakują do wody. Oczywiście to jest skrajnie niebezpieczne. No chyba lepiej już tutaj. Podoba mi się ta kanaryjska architektura. Co mi się tu podoba? No zobaczcie, jaka to jest zabudowa. Ci to mają widok na ocean, co?
Albo zobaczcie tu, te schodki niebieskie. Pięknie. Jak chcecie zjeść coś dobrego, to możecie tu przyjść. Ceny są nieturystyczne, o, że tak powiem. Spójrzcie na te dekoracje. Ktoś tutaj sobie zrobił w swoim prywatnym miejscu. Tak tu wygląda. No i tu z góry, zobaczcie, to jest takie miejsce widokowe na Las Playitas. A tam płynie Transmiterania. No to już jest ten czas. I tu macie taki widok z góry. A tu przy plaży mają taką fajną e, uwagę na te palmy, jaką mają korę gładką. No a tu jest ta część hotelowa Las Playitas. Dużo turystów, basenów, kortów tenisowych. Dzieci pełno. Tu mają taki domek dla owadów. Patrzcie, tu mają taki ogród. To są bananowce. No i tu widać banany, a tutaj papaje, a tu owoc granatu. No a tu jest ta część restauracyjna. No jak widzieliście, tam ta część hotelowo-sportowa dla tych, którzy lubią codzienne ćwiczenia. Znowu nieturystycznej miejscowości, która się nazywa Pozo Negro. I tu też możecie zobaczyć te prawdziwe kanaryjskie osady. Plaża iście kamienista. Zobaczcie, ile tu motyli, a to jest pieprz. Słuchajcie, drzewo pieprzu. No, a tu zobaczcie te kanaryjskie domy. No, co jest szczególne, to w nadmorskich miejscowościach domy są pomalowane na biało, a okiennice na niebiesko albo na zielono. Ale widać, że i tutaj turyści dotarli, bo samochody z wypożyczalni, więc jak ktoś chce zostać sobie w takim urokliwym miejscu na wakacje, to czemu nie? No i tutaj wyraźnie widać te okablowanie, które jest na zewnątrz budynków. Spójrzcie na ten widok. Czyż nie było warto sobie tutaj zjechać z głównej drogi? Spójrzcie na te domy.
I mała łódeczka rybacka. No i pies w cieniu. <laughs> Woda musi być dla psa w tym klimacie. Widzicie, ci tam na tym katamaranie to jest cały program. Oni e, mają tą chyba trzy, trzygodzinną tą wycieczkę, tam jest e, posiłek w tym, e, też jakiś alkohol tam mają i no pływanie mają, zobaczcie. Też tutaj sobie wskakują do wody. I to by było na tyle z dzisiejszej naszej wycieczki. Życzę wszystkim miłego dnia i wszystkiego co najlepszego. Do usłyszenia.